Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, Twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tu na szkole medial- medialnej uczą nas, że w radiu, kiedy jest poranny program, to on zawsze powinien być taki, żeby nas troszeczkę obudził, dodał nam takiej energii na cały dzień. I chciałbym, żeby to dzisiejsze kazanie, zanim przejdziemy do słowa, zacząć od pewnej ciekawostki. Przed wejściem tutaj na mszę świętą w zakrystii zrobiłem małą sondę wśród ojców, pana ministranta, pana Henryka i siostry przełożonej, kiedy, ile dni ma Wielki Post i kiedy zaczyna się i kiedy kończy. Odpowiedzi co do pierwszego pytania były zgodne, czterdzieści dni. Rozbieżności pojawiły się dopiero trochę potem. Ojciec kustosz wraz z siostrą przełożoną zgodnie powiedzieli, że Wielki Post zaczął się w Środę Popielcową, a kończy się w Niedzielę Palmową. Tak ojciec kustosz mówi, że uczono ich w seminarium i rzeczywiście jest to jedna z prawidłowych odpowiedzi, ale tych odpowiedzi może być więcej. Wtedy liczymy, że Środa Popielcowa rzeczywiście początek i jeżeli liczymy razem z wszystkimi niedzielami, to rzeczywiście Wielki Post skończy się równo w Niedzielę Palmową. I nawet jak mamy, może pamiętacie, na początku Niedzieli Palmowej przed poświęceniem palm jest taki moment, po czterdziestodniowym takim okresie przygotowania świętujemy uroczysty wraz wjazd Jezusa do Jerozolimy. Odpowiedzi były też inne. Ojciec Zbigniew wraz z ojcem Eugeniuszem odpowiedzieli, że kończy się w Wielką Sobotę. I również mieli rację, jeżeli weźmiemy inny sposób liczenia. Jeżeli niedzielę nie będziemy liczyli jako dni Wielkiego Postu, to czterdzieści dni dokładnie wypadnie w Wielką Sobotę. Padła jeszcze jedna odpowiedź. Ona była, intuicja była dobra, ale nie w pełni.
Jeżeli zaczniemy liczyć Wielki Post od przyszłej niedzieli, od pierwszej niedzieli Wielkiego Postu, razem z wszystkimi niedzielami, to ostatni dzień Wielkiego Postu wypadnie w Wielki Czwartek. I rzeczywiście, licząc ten już od czwartek jako, można powiedzieć, liturgię Męki Pańskiej rozpoczynającej się i Triduum jako osobny okres liturgiczny, to rzeczywiście wypada czterdzieści dni. Przyznam, że sam kiedyś nad tym się zastanawiałem, jak to jest. Dzielę się z wami tą wiadomością. Rok temu to odkryłem na Facebooku ojca Tomasza Grabowskiego, dominikanina. Są w Polsce jeszcze mądrzy, dobrzy dominikanie. Tam można sobie znaleźć dokładny taki kalendarz. I w tej pierwszej wersji to też trzeba liczyć, że co z Wielkim Tygodniem. Wielki Tydzień wtedy liczymy jako osobny okres liturgiczny. Wtedy rzeczywiście kończy się Wielki Post w niedzielę i Wielki Tydzień mamy jako osobny okres liturgiczny. Ale nieważne, jak liczymy te czterdzieści dni, nieważne, w jaki przyjmiemy sposób, bo możemy tak trochę po faryzejsku teraz się spierać, co jest ważniejsze, czy wtedy mamy pościć, czy kiedy indziej. Wielki Post ma jeden cel i ta dzisiejsza krótka Ewangelia nam to bardzo pokazuje. Kiedy zabiorą im Pana Młodego, wtedy będą pościć. Wielki Post i każde nasze jakieś praktyki pokutne mają jeden cel, by mieć relację z Jezusem, by być blisko Pana Młodego, by mieć Jego po prostu. Pościmy po to, żeby ten post pomógł nam jeszcze bardziej zjednoczyć się z Bogiem. Jesteśmy na początku, nieważne, czy już się zaczął dla nas Wielki Post, czy dopiero od niedzieli tak, tak będzie, czy teraz mamy przedpoście, czy już jest post. I tak naszym celem jest to, żeby zjednoczyć się z Bogiem. I dzisiejsza kolekta, czyli ta modlitwa, która jest na początku mszy świętej, tam było napisane: Miłosierny Boże, wspomagaj swoją łaską rozpoczęte dzieła pokutne, aby naszym zewnętrznym wyrzeczeniom towarzyszyła prawdziwa odnowa ducha. To jest cel tego okresu. Do tego dzisiaj też wzywa pierwsze czytanie, żeby odrzucić zewnętrzne złe uczynki, naprawdę zmienić swoje serce. Nie tylko powiedzieć, a ja poszczę od tego czasu czy tyle i, i tylko tak zewnętrznie inne kolory szat liturgicznych ubrać, czy pięknie przystroić dekoracją ołtarz i wtedy mamy Wielki Post. Nie. Nasze serce musi się zmienić. Więc nie czekajmy już nawet do tej pierwszej niedzieli, już zacznijmy szukać Pana Młodego, abyśmy Go na pewno już w zmartwychwstanie, bo wtedy już według każdego tego sposobu liczenia już się kończy Wielki Post, a zaczyna okres wielkanocny, żebyśmy wtedy mogli znaleźć Pana Młodego. Amen.